No halo, halo, cześć i czołem. Sorry trochę za mój głos. Mam chrypę, <laughs> ale zrobimy tą premierę. Może lekko spóźniona, ale jednak jest. Marcin był, znalazł sam siebie, znalazł portfel zielonych i jedna z maszyny, druga, yy, nie, jedna z maszyny, a cztery z... <laughs> Skąd to jest?
Z punktu lotto.
Z punktu lotto. <clears throat> Dobra, jedziemy. Szukamy albo liczb, albo to jest karta, bo widziałam u innych, to jest karta. Na pewno wiecie, dziesięć stopni do dwustu tysięcy, więc zaczynamy. Dobra, lecimy. Widać numery, widać, to nie będę tam <clears throat> czytać. Może aż tak głosu nadwyrężać. Lecimy z tym. Szukamy, widziałam u Zosi na kanale też, że wysoko są te, jak to się nazywa, no, kontrolne, to trzeba uważać. O, o proszę. Obokiem zaczynamy, ale ładnym obokiem. <clears throat> siedemnaście. Aha, osiemnaście, trzy, osiem, dwadzieścia trzy. Podobny jest do Green Money. siedemnaście, dwadzieścia siedem, sześć, <clears throat> dwa, o mój, dwadzieścia jeden. I to główna, pierwszy raz w moim taka główna chyba. jedenaście. <clears throat> Marcinek, patrz dobrze. dwadzieścia dziewięć, siedem, <clears throat> czyli obok dwadzieścia cztery, szesnaście, dziewięć. No to szukamy karty. dwa. O, twój numer, patrz. dziesięć. dwa. O, mamy wygraną. O, patrz.
Aha.
Zawsze piątka się zwróci. trzydzieści sześć, trzynaście. Tobie. Piątka się zwróci. A, piątka. Piątka to chyba A A A było. To jest. Fajnie, do zwycięskich. To była z maszyny chyba.
Chyba tak.
Dobra, lecimy. czterdzieści dwa.
James Bond.
Czemu James Bond?
No a co to za numer jest?
A, o, w Bondzie. Dobra. Oj, twoja. dwa, dziewięć, dwadzieścia i czternaście. Się klei, to wszystko się brudzi i w ogóle. cztery. Myślałam, że czternaście. jedenaście, dwadzieścia cztery, dwanaście, dwadzieścia osiem. <clears throat> Lecimy dalej.
Mhm.
dwa. O, mamy drugą wygraną. Misiek. Jaka ładna. dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, trzynaście, siedem, trzydzieści cztery, <clears throat> sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, osiemnaście.
Mhm. Mhm.
Czyli co mamy? Czekaj, dwójkę, piątkę, piątkę, czyli mamy kolejny A A.
Dwójka.
Fajnie. Lecimy dalej na Szczecin.
dwadzieścia trzy. I teraz jakich szukamy? <clears throat> Czwórki trzydzieści sześć, trzydzieści cztery i osiem. Hmm. Spoko. Mamy dwadzieścia osiem, ale dwudziestek nie mamy. Mamy jedynkę, mamy trzydzieści pięć, czyli po środku. Mamy sześć, mamy trzydzieści trzy. Dalej mamy, o, twoja czternastka. O, ładnie by było. Jakby była tam siódemka, dwa, <clears throat> trzydzieści, dwadzieścia siedem. A tej karty jeszcze nie widzieliśmy. dwanaście, dziewięć, jedenaście, trzydzieści dwa i szesnaście, więc tutaj pusto. A haka trzydzieści sześć i lecimy. O, ładnie, jeszcze moje. trzydzieści, dwadzieścia jeden, dziewięć, osiemnaście. A mamy, co mamy? Ósemkę, czyli obok. trzydzieści dwa, dwanaście, jeden, cztery, <clears throat> dwa, trzynaście, sześć, jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, prawie że czternaście, och, ładnie by było, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście karowy, czyli pięćset i dwadzieścia obok, <clears throat> czyli co?
Hmm.
Tu też kach. I została ostatnia, więc lecimy. Zdrapka ładna brudzi. Nie, no ładna, bo zielona. Dobra, dwadzieścia dziewięć, dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. No to tutaj liczymy naprawdę na kartę. No ale sześć, sześć, osiem, trzydzieści sześć, osiemnaście, jedenaście. Rzeczywiście, jak Green Malay. trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy. O, mamy wygraną, dobra. Hehe, cztery. Czyli na pewno piątkę mamy. dwadzieścia sześć, dwadzieścia, szesnaście, dziewięć i dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery. O kur!
Ale jaja.
dwadzieścia pięć złotych. Można dwadzieścia pięć złotych? Można. Okej. Okay. F, F, F. Dobra.
To jest dycha do przodu.
Dobra, to zróbmy podsumowanie.
Na pięć zdrapek, dwie puste. I o, czekajcie, co one was trochę. Na pięć dwie puste, a tak to mamy piątkę tu, piątkę tu, czyli dziesięć i, i wow, i dwadzieścia pięć złotych, czyli trzydzieści pięć złotych.
Mhm. Mhm.
Pięknie. Także y, dajcie znać, czy mieliście, drapaliście ten portfel zielonych dolarsów. No fajnie by było, że jeżeli portfel dolarsów, to szukamy tutaj dolarsa, a nie kasy, y, karty, ale okej. Ładnie się zwróciła, według mnie bardzo ładnie. Wybrana i wygrana. Ja Wam za, dziękuję za komentarze, polubienie, subskrypcję. Zapraszam na, również na inne kanały. Ja zawsze to powtarzam, że zapraszam, żebyście tam też szli jak najbardziej, yy, bo fajnie jest i, i podrapać. I polecam yy, kanały, idźcie. I byłam, yy, jeszcze zobaczyłam u Martucha kontra Zdrapucha, zdrapki u Zosi. Jaki Zosia ma kanał? Mare? Mare. Przepraszam, że teraz nie pamiętam. I u Mary i Mario. Pięknie. Zapraszam Was na te kanały. Zresztą u wszystkich innych. Daro i Karo również. I Mati Drapie. Także ja Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Pie- przepiękna ta zdrapka. dwadzieścia pięć złotych. Do zobaczenia na kolejnych filmikach. Miłego. Pa, pa.